Sam jestem zdziwiony i zaskoczony, bo jestem pierwszy raz tutaj. No, do Florencji trochę jeszcze brakuje, ale bardzo ładnie to wygląda. Wydaje mi się, że kiedy my się uporamy ze swoim projektem turystyki wodnej, zaprosimy Lubben na jakieś wspólne zawody i może to się stanie tradycją, że raz, tak jak na Tamizie w Anglii, będzie u nas w Gubinie, na Nysie będzie można zrobić zawody i każde miasto wystawi swoją drużynę. Widać, że tutaj cieszy się turystyka wodna dużym powodzeniem, jest mnóstwo ludzi, mimo że nie jest tak za ciepło. E, powiedziałem organizatorom, że po dzisiejszym pływaniu to już chyba wiosna nastąpi, e, oby było cieplej. No, wspaniała impreza, można się od nich czegoś nauczyć i myślę, że przebijemy ich atrakcjami turystycznymi w Gubinie.
Czyli potencjał mamy, skoro chcemy czerpać naukę.
Potencjał mamy, wydaje mi się, że wykorzystamy nasz potencjał, aczkolwiek tutaj e, są też bardzo ciekawe, fajne rzeczy i myślę, że każde miasto ma coś, czego drugie nie ma, a wspólniki, wspólnym mianownikiem jest jednak ta turystyka wodna, z czego oba, oba miasta słyną, czy, czy co uprawiają.
Wiemy, że to nie jest pana pierwszy spływ. Proszę coś powiedzieć o tym spływie.
Czeka nas bardzo poważne zadanie. Mamy do pokonania przeszkodę o wilgotności sto procent.
Proszę powiedzieć, czym trzeba po prostu, w jaki sposób trzeba się sprawdzić, czym trzeba się wykazać, by móc brać udział w takim spływie.
Chęci i odporność psychiczna. Brak strachu i lęku przed wodą.
Cóż więcej można się zapytać? O- Odpowiedź jest stuprocentowa.
Potem trzeba wyschnąć.
Dobrze, a po imprezie?
Po imprezie czas na następne imprezy. Zapraszamy do Gubina.
W sobotę dwudziestego trzeciego marca co będzie się działo w Gubinie?
Będzie piękna wiosna, piękne słoneczko, mam nadzieję masę spływających. No i, i my będziemy się bratali znowu z wodą.
Kto może zostać uczestnikiem spływu dwudziestego trzeciego marca w Gubinie Nysą?
Najlepiej pełnoletnia osoba posiadająca odpowiednie zabezpieczenie w postaci chociażby takiej pianki zabezpieczającej przed zimnem wody.
Rozumiem. I tak jak ten spływ, będzie to polsko-niemiecki spływ, tak?
Tak, zapraszamy Niemców, również tych tutaj z Lubben. Są gotowi przyjechać i gotowi są płynąć i potem spędzić miło czas przy grillu, ognisku, gorącej herbacie czy jakimś gorącym posiłku.
Panie Andrzeju, ostatnie pytanie. Dzisiaj jest z nami burmistrz, ale jak pan sądzi, dwudziestego trzeciego czy się skusi wejść do wody?
On chciał już dzisiaj wejść, ale yy, zachorował. Widzimy, że się leczy, znowu jest na antybiotykach. Yy, bardzo chce. Je- jeżeli uda mu się wyzdrowieć i obowiązki mu pozwolą, mamy nadzieję.
Czyli serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy chcą dwudziestego trzeciego spłynąć w Gubinie.
Tak jest. Aqua Gubin u- udzieli pomocy w postaci wypożyczenia pianki.
Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj. W tym gaju tak ponuro, że aż przeraża mnie. Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle. Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle. W ten harcerz idzie zwolna, stokrotko witam cię. Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie?
Nie, nie.
Stokrotka się zgodziła i poszli w ciemny las, a harcerz taki gapa, że aż po krzywy wlazł. A harcerz taki gapa, że aż po krzywy wlazł.
Po was, po was. I glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie? I glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie? I glo, glo, glory, hallelujah. Oh yeah, yeah, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie? I glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah.
Dzień dobry, panie Radku.
Tak, słucham.
E, tutaj mamy parę pytań. Wiemy, że pan tutaj już nie pierwszy raz jest. Proszę opowiedzieć o wrażeniach w ogóle, co trzeba, czym się wykazać, by móc brać udział w takim spływie.
Blisko mikrofon trzeba mieć, po pierwsze. Napój chłodzący jakiś. No i fantazją, żeby się wbić tą piankę i w ogóle, nie?
Good morning, what's your name?
Nie rozumieć.
What's your number?
siedem siedem siedem.
Okej, what's pana tu sprowadza z England?
Jak to spływ?
Spływ. I tyle drogi pan przebył, żeby tutaj dotrzeć do nas na spływ.
Jak widać, to było szybko. Przyleciałem.
Lufthansa?
Nie.
Sperman Lines.
O właśnie.
Panie Jacku, wiemy, że to nie jest pierwszy raz. Proszę coś opowiedzieć o spływie.
No to już jest chyba czwarty bo, albo piąty spływ tutaj w tym miejscu w Lubben. Yy, przyjeżdżamy tu co roku bardzo chętnie, koledzy z Niemiec nas zapraszają. Yy, później jest u nas taka sama impreza dwudziestego trzeciego marca w tym roku i tak samo koledzy z Niemiec przyjeżdżamy i my to w sumie razem tak kultywujemy. I razem się fajnie bawimy przy tym.
No dobrze, a czy trzeba posiadać jakieś specjalne umiejętności i czymś się wykazać, by móc brać udział w takim spływie?
No, tylko odwagi, tylko odwagi, niczego więcej. Pianka unosi na wodzie, nawet niewiele trzeba się starać, żeby się utrzymać na powierzchni. No i troszkę jest chłodno, <laughs> ale do wytrzymania.
Czyli rozumiem, specjalny ubiór jest niezbędny.
No wskazany, są ludzie, którzy nie używają tego, ale jednak to jest dłuższy, dłuższy odcinek trasy, także bez ubrania takiej pianki neoprenowej ciężko byłoby wytrzymać.
No dobrze, to ostatnie pytanie. Czym się kończy spływ?
No, czym się kończy spływ? Zabawą integracyjną. Jest fajnie.
I taką wodą być, co otuli ciebie całą, ogrzeje ciało, zmyje resztki parszywego dnia.
I uspokoi każdy nerw, zabawnie pomarszczy dłonie, a kiedy zaśniesz, wiernie będzie przy twym łóżku stać i taką wodą być, a nie tą, co żałośnie całą noc tłucze się po oknie. Wczoraj, wczoraj. I taką wodą być, co nawilży twoje wargi, uwolni kąciki ust, gdy przyłożysz je do szklanki.
Jestem sobie kominiarzem i po dachach sprytnie łażę. Czyszczę komin za kominem i swojego nie ominę.
Żar poczęstuje chłodem i taką wodą być, a nie tą, co żałośnie całą noc w gardle pali ogniem. Wczoraj.
Dawaj, jako pierwszy ze sztafety polskiej.
Jako pierwszy.
Jak się czujesz?
Dobrze, trochę zimno, ale da radę wytrzymać.
Powiedz, jak woda.
No jakieś dwa stopnie. Jest, da radę wytrzymać, jest okej.
Troszeczkę miałem niedobraną piankę, chyba skurczyłem się. Lekko mi się nalało wody.
Przypłynąłeś jako drugi.
Tak? Nie, ja podziwiałem tego pana cały czas i płynąłem koło niego. Tak w pobliżu. Co to zupełnie bez pianki, to jest super.
Dałbyś radę, tak?
Dzisiaj nie, ale kiedyś chciałbym. <laughs> Chciałbym, chciałbym.
Co was przytrzymywało przy życiu?
Właśnie, polnische Sprite, jak to mówili koledzy z Niemiec.
Daliście radę? A słuchajcie, podziwialiście tego gościa, jak to przed wami płynął bez pianki?
To nasz kolega, co też do nas przyjeżdża.
Wiem.
I w tym roku też będzie.
No co teraz?
Chcesz zobaczyć?
Wczoraj, wczoraj nie liczy się, bo wczoraj, bo wczoraj.
Nie było, nie.